Po meczu z Irlandią Północną piłkarski świat oszalał na punkcie Bartosza Kapustki. Legendy angielskiej piłki Rio Ferdinand i Gary Lineker już w trakcie meczu chwaliły młodego pomocnika Cracovii na Twitterze. Były obrońca Manchesteru United ocenił, że dziewiętnastoletni Kapustka to bardzo mądry, opanowany piłkarz o dużych umiejętnościach, a jego występ opisał jako imponujący. Natomiast były superstrzelec reprezentacji Anglii stwierdził, że ma przeczucie, iż w nadchodzących latach będziemy często oglądać Kapustkę. Samego pomocnika scharakteryzował jako wyśmienicie utalentowanego. Andrzej Person zdradził, że rozmawiał z Sir Alexem Fergusonem, legendarnym menedżerem Manchesteru United, który miał być zachwycony Bartoszem Kapustką. W swoim stylu po meczu Kapustce pogratulował Wojciech Szczęsny, który stwierdził: to co zagrał Kapi to skandal, nie można tak grać na Euro, gdy ma się dziewiętnaście lat. Ciepłe słowa o młodym pomocniku padły również z ust prezydenta Polski Andrzeja Dudy. Zauważył on, że Kapustka mógłby czuć skrępowanie i tremę, tymczasem grał świetnie. Taki występ przykuł uwagę największych europejskich klubów. Włoski serwis Il Messaggero napisał, że młodego pomocnika Cracovii obserwują skauci Juventusu Turyn i Borussii Dortmund. Sam zainteresowany powiedział: kiedy rano wstałem z łóżka, pomyślałem sobie, kurczę, to może być najważniejszy mecz w mojej przygodzie z piłką. Wygląda na to, że się nie pomylił. Cristiano Ronaldo w kadrze Portugalii zadebiutował dwudziestego sierpnia dwa tysiące trzeciego roku w meczu towarzyskim z Kazachstanem, tuż po swoim transferze do Manchesteru United. Pierwsze Mistrzostwa Europy, w których wystąpił, odbyły się w dwa tysiące czwartym roku w jego ojczyźnie. Ronaldo był już wtedy podstawowym zawodnikiem reprezentacji Portugalii. Strzelił gola w swoim debiucie na Euro w meczu przegranym z Grecją jeden do dwóch. W fazie grupowej dorzucił jeszcze asystę w meczu z Rosją, wygranym przez Portugalczyków dwa do zera. W ćwierćfinale z Anglią Ronaldo wykorzystał swój rzut karny w serii jedenastek, która zdecydowała o awansie piłkarzy z Półwyspu Iberyjskiego do półfinału, a ten był prawdziwym popisem Portugalczyka. W ciągu sześćdziesięciu ośmiu minut strzelił bramkę po dośrodkowaniu Deco z rzutu rożnego, pokonując swojego przyszłego kolegę klubowego z Manchesteru United Edwina van der Sara oraz zaliczył asystę przy cudownym trafieniu Manisza. W finale Ronaldo nie poszło już tak dobrze, a Portugalia przegrała z Grecją zero do jednego. Na Euro dwa tysiące ósmym Cristiano Ronaldo wybierał się jako świeżo upieczony triumfator Ligi Mistrzów z Manchesterem United. Na otwarcie turnieju Portugalia pokonała Turcję dwa do zera. Drugi mecz fazy grupowej z Czechami był to show Ronaldo. Strzelił on bramkę głową po dośrodkowaniu Deco na dwa do jednego, a do tego dołożył jeszcze dwie asysty, które wykończył właśnie Deco oraz Ricardo Quaresma i Portugalia zwyciężyła trzy do jednego. Mając zapewniony awans, Luis Felipe Scolari na ostatni mecz fazy grupowej wystawił rezerwowy skład bez Ronaldo. Portugalczycy przegrali ze Szwajcarią dwa do zera i w ćwierćfinale musieli zmierzyć się z Niemcami. Po pasjonującym meczu, w którym Ronaldo zaliczył asystę przy bramce Nuno Gomesa, Portugalia przegrała dwa do trzech i pożegnała się z Euro dwa tysiące osiem. Pocieszeniem dla Cristiano Ronaldo mogło być jedynie to, że w dwa tysiące ósmym roku to on otrzymał złotą piłkę po raz pierwszy w karierze.
Lepiej Portugalczycy zaprezentowali się na Euro dwa tysiące dwanaście rozgrywanym na polskich i ukraińskich boiskach. Trafili oni tam do grupy śmierci i na otwarcie turnieju znowu polegli z Niemcami, tym razem zero do jednego. W drugim meczu pokonali Duńczyków trzy do dwóch po golu Silvestre Vareli w samej końcówce i mogli cieszyć się z trzech punktów. O awans do ćwierćfinału mieli powalczyć z Holendrami, którzy są ulubionym rywalem Ronaldo na Mistrzostwach Europy. Portugalia wygrała ten mecz dwa do jednego, a dublet zanotował wtedy właśnie C R siedem. W tym przypadku trzeba docenić klasę asystentów, bo zarówno podanie João Pereiry, jak i to na niego były idealnie dopieszczone. Holendrzy odpowiedzieli jedynie bramką Rafaela van der Vaarta z początku spotkania i to Portugalczycy zameldowali się w ćwierćfinale. Tam czekały na nich Czechy i znowu bohaterem okazał się Ronaldo. Precyzyjnym strzałem głową po dośrodkowaniu João Moutinho w siedemdziesiątej dziewiątej minucie pokonał Petra Czecha i dał Portugalii awans do półfinału. Tam czekała na nią Hiszpania. Sam mecz zakończył się wynikiem zero do zera i do wyłonienia zwycięzcy potrzebne były rzuty karne. Ronaldo nie mógł wykonać jednak swojej jedenastki, bowiem wcześniej do siatki nie trafili João Moutinho i Bruno Alves i to Hiszpania dostała przepustkę do finału, w którym pokonali Włochów cztery do zera. Finał, ćwierćfinał i półfinał. To osiągnięcia Cristiano Ronaldo odpowiednio na Euro dwa tysiące cztery, dwa tysiące osiem i dwa tysiące dwanaście. Czy na francuskim czempionacie portugalska gwiazda sięgnie wreszcie po upragnione złoto? Na pewno dobrym krokiem w tym kierunku byłoby zwycięstwo w meczu otwarcia z Islandią, który już czternastego czerwca o godzinie dwudziestej pierwszej. W grupie F Portugalczycy zmierzą się jeszcze z Austrią i Węgrami. Sam Ronaldo przed turniejem mówił: wygrałem w swojej karierze wiele ważnych trofeów, ale nigdy nie udało mi się tego osiągnąć z reprezentacją Portugalii. To wciąż jeden z moich priorytetowych celów. Portal Skławka kropka com przygotował zestawienie porównujące składy Hiszpanii z Euro dwa tysiące osiem, dwa tysiące dwanaście i dwa tysiące szesnaście. W bramce Ikera Casillasa, broniącego na dwóch poprzednich turniejach, zastąpi David De Gea, bramkarz Manchesteru United. Vicente Del Bosque do ostatniej chwili zwlekał z podaniem tej decyzji do wiadomości publicznej, ale ostatecznie moim zdaniem zdecydował słusznie. Casillas w ostatnim sezonie w Porto popełnił za dużo błędów jak na bramkarza klasy światowej, natomiast De Gea grając w Anglii poprawił wszystkie elementy swojej gry, od gry nogami do siły fizycznej i refleksu, który zawsze miał znakomity i w ostatnich latach wyrósł na jednego z najlepszych golkiperów świata, w mojej osobistej ocenie najlepszego. W linii obrony Hiszpanów od Euro dwa tysiące osiem ostał się tylko Sergio Ramos, który jednak wtedy występował na prawej stronie defensywy. Carles Puyol i Carlos Marchena zakończyli już zawodowe kariery, a Joan Capdevila znajduje się na peryferiach poważnego futbolu. Za to obrona Hiszpanów w dwa tysiące dwunastym roku wyglądała bardzo podobnie jak ta obecna. Ramos, Piqué i Alba od tego czasu nadal dominują na swoich pozycjach i chyba w najbliższym czasie się to nie zmieni. Zastąpienie Alvaro Arbeloa i Juan Franem wydaje się zmianą na lepsze, bowiem gracz Atletico jest bardziej mobilny od piłkarza Realu, a i jego pseudonim Żelazne Płuca nie wziął się znikąd. Formacja obronna Hiszpanii na Euro dwa tysiące szesnaście powinna być ich silną bronią. Rewolucję w stosunku do poprzednich czempionatów przeszła hiszpańska linia pomocy.
W dwa tysiące ósmym roku występowało tam czterech lub pięciu zawodników. Xavi i Marcos Senna, których w kadrze La Roja już nie ma, Andres Iniesta i David Silva grający nadal w podstawowym składzie, tak samo jak Cesc Fabregas, który jednak w Austrii i Szwajcarii siadał na ławce, gdy Hiszpanie przechodzili na system gry dwójką napastników. Gracz ten odgrywał ważną rolę w dwa tysiące dwunastym roku, kiedy to wcielał się często w rolę fałszywego napastnika. W Polsce i na Ukrainie nadal za kreowanie sytuacji odpowiadali Xavi, Iniesta i Silva, zaś o zabezpieczanie tyłów dbali nowi w podstawowym składzie Sergio Busquets i Xabi Alonso, który po Mistrzostwach Świata w Brazylii zakończył reprezentacyjną karierę. We Francji Vicente del Bosque będzie stawiał na trzech pomocników. Do Busquetsa i Iniesty dołączy chyba najbardziej ofensywny z tego grona Koke, który jednak w reprezentacji w dwudziestu trzech meczach nie strzelił jeszcze gola. Zamiast niego może grać również Fabregas. W dwa tysiące ósmym roku Hiszpanie mieli dwóch znakomitych snajperów, Davida Villę i Fernando Torresa, którzy grali obok siebie. Villa został królem strzelców Euro dwa tysiące osiem z czterema trafieniami na koncie, a Torres strzelił decydującego gola w finale przeciwko Niemcom. Cztery lata później Hiszpania grała zwykle bez klasycznego napastnika, okazjonalnie na boisku w tej roli pokazywał się Fernando Torres. Euro we Francji przynosi rewolucję w ataku La Roja. Najbardziej wysuniętego Alvaro Moraty mają wspomagać dwaj skrzydłowi, Nolito z Celty Vigo z lewej i David Silva z Manchesteru City z prawej strony, którzy często będą ścinać swoje akcje do środka boiska.